W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Krakers i Hulajnoga. Pewnego dnia kotki zobaczyły reklamę, w której kot jeździł na super hulajnodze.
O rety, ale ekstra hulajnoga! Ja też tak chcę!
Super hulajnoga jest tak super, że będziesz bardziej super niż super kot.
Ekstra! Tatusiu, muszę mieć tę hulajnogę! Mam oszczędności i chcę je na nią wydać!
A, a taka zwykła hulajnoga jest zła?
Tak, taka zwykła to się nawet nie zbliża do bycia ekstra!
<laughs> Dobrze, jeśli tak chcesz wydać oszczędności, to kupimy ci jaką chcesz.
Ale ekstra!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
W sklepie Krakers kupił wszystko, co było potrzebne, żeby wyglądać jak ten kot z reklamy.
Krakersie, wyglądasz naprawdę super ekstra!
I jesteś przystojny!
Teraz mogę zrobić super mega sztuczki! Patrzcie! Wow!
To była ekstra sztuczka? Na pewno?
Nie, upadanie nie jest sztuczką.
Całe szczęście, że Krakers nosi kask i ochraniacze.
To była rozgrzewka. Będę najbardziej super ekstra kotem na świecie! <laughs> O! Ewidentnie coś jest nie tak z tą rampą. To może przeskoczę przez piaskownicę. Wow!
Coś ci nie wychodzi to bycie ekstra.
I już nie jesteś taki przystojny.
Wiem, dlaczego nic mi nie wychodzi. Ta hulajnoga jest zepsuta.
Musisz iść tam, gdzie ją kupiłeś i wymienić na dobrą.
Tatuś i kotki poszli do sklepu, żeby wymienić hulajnogę.
Z hulajnogą jest wszystko w porządku. Działa dokładnie tak, jak trzeba.
Tak? Więc może kask jest zepsuty?
Kask też jest w porządku.
To może...
Twoje ochraniacze też są w porządku.
<laughs> W takim razie bardzo dziękujemy.
A może sama się naprawiła w drodze do sklepu?
Krakersie, która część jest niby zepsuta?
Nie wiadomo, on po prostu nie umie robić sztuczek jak ten ekstra kot.
Ale skoro nie jest zepsuta, to może teraz ci się uda.
Dobra, spróbuję. Zjadę z tych schodów.
O! Krakersie, stój!
Ło!
Aj, ach, Krakersie, nie potrafisz zjeżdżać ze schodów.
O, o, o.
Ja też nie potrafię.
To znaczy, że ten super szybki kot też nie potrafi?
I że super szybki kot wcale nie jest super?
I że to wszystko kłamstwa?
<laughs> Wcale nie. Ten kot w telewizji naprawdę robi to wszystko. Chodźcie, kotki, pokażę wam, o co chodzi.
Tatuś i kotki poszli do skateparku, gdzie akurat ćwiczył kot z reklamy.
O! Moja hulajnoga tak nie robi, chociaż mam dokładnie ten sam model co ty.
<laughs> Potrafię robić te wszystkie sztuczki, bo ciągle ćwiczę. Godzina po godzinie, codziennie. To ciężka praca.
A, więc to nie hulajnoga jest super, tylko jeździec.
Słuchajcie, mam świetny pomysł. Krakers potrzebuje czasu na trening. Jeśli będzie ćwiczył, nauczy się mnóstwo super trików.
Dokładnie. Mogę ci udzielić kilku lekcji.
Ale jazda!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Kotki dowiedziały się, że wszystko wymaga ćwiczeń. Dopiero potem jesteś w stanie robić różne sztuczki. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec i Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Adam Pluciński, Artur Pontek, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Aleksander Mikołajczak i inni.